Halo, halo. Witam miło i serdecznie. Chciałam Wam powiedzieć na początku o zapoczątkowanym nowym cyklu, co potrzebuje ciało, umysł i duch, bo jesteśmy całością, nie jesteśmy tak naprawdę podzieleni na części. Jeżeli jedna część choruje, to ma tą swoją przyczynę gdzieś tam w kolejnych, powiedzmy, narządach. Jeżeli mówimy o ciele, jeżeli choruje ciało, to znaczy, że w naszym umyśle, w naszej podświadomości mamy wiele traum, mamy poblokowane, długo przetrzymywane wzorce, programy, zdarzenia. I w tym nowym cyklu Ciało, Umysł i Duch będę chciała zapraszać różnych ciekawych ludzi, którzy Wam opowiedzą, jak oni zaczynali, co robią. No głównie na myśli mam to, żeby Wam pokazać, że to nie było prawie u nikogo tak łatwo, że był moment, zdarzenie, bądź choroba, bądź jeszcze co innego, wyjazd, emigracja, inny kraj. I jak tym ludziom było, gdzie byli, a gdzie dziś są. Także pierwsze spotkanie odbędzie się jutro, 12.12 o godzinie 12. Jutro jest ostatni portal otwarty z ogromną ilością światła, a więc to nie jest pewnie przypadek. Także zachęcam Was z całego serca, żebyście przybyli na to spotkanie. Moim gościem będzie Dorian Walentek z Krefeld w Niemczech, który opowie trochę o swojej drodze, o zdrowiu.
I ja w info napisałam krótko, kim jest, a nie będę zdradzać, sam krótko powie o 3 filarach zdrowia. A więc nie wiem dokładnie, co Dorian powie, bo poznałam go tutaj na Facebooku. Zaczęliśmy rozmawiać właśnie na temat zdrowia i dbania o niego i postanowiłam zaprosić. Dorian jest osobą bardzo otwartą, przyjazną, ma ogromną wiedzę i bardzo chętnie się zgodził. Także wczoraj troszeczkę zaczęłam, jakby to powiedzieć, szukać inspiracji. Będąc w medytacji bliskości z moją duszą, ze Stwórcą, prosiłam o podpowiedź, inspirację i przyszła właśnie taka akurat. Więc ja mam taki zwyczaj, że jeżeli coś mi przychodzi jako dar, to za tym idę. A więc zadzwoniłam do Wali, która też tu będzie gościem, ale ma szkolenie i w ten weekend nie może być. Więc Wala będzie 14, czyli Wielki Nów całkowitego zaćmienia słońca w Strzelcu, także też ważny dzień. Ciekawa osoba, Wala przybyła z innego kraju i opowie Wam trochę o swojej drodze i o tym, co robi, i o tym, jak ważne dla ciała jest masaż na przykład. Co Wala powie, nie wiem, ale to tak wstępnie, co planuję. Planuję również zapraszać inne osoby, jeżeli przyjmą moje zaproszenie, to będzie miło i myślę, że to będą fajne rozmowy, bo myślę, że to nie będzie w formie takiego wykładu, ale takiej wspólnej rozmowy, gdzie wzajemnie się uzupełniamy, nie? Że każda z tych osób robi z jakimś akcentem trochę co innego, ja co innego, no i będziemy się wymieniać. Tak czuję, a jak mnie góra poprowadzi, to naprawdę nie wiem, jak to będzie wyglądało. Przyszła iskra i to po prostu robię.
A więc jutro 12 grudnia 12:12, godziny 12, pierwsze inauguracyjne spotkanie z Dorianem, drugie poniedziałek, godzinę podam dokładnie jeszcze, kiedy Wala powie mi. No i później kolejne na bieżąco. Ale tutaj ja chciałam jeszcze oprócz tej zapowiedzi powiedzieć, kiedy człowiek tak naprawdę jest bardzo szczęśliwy. Wiem, że szczęście jest stanem wewnętrznym i nie jest uzależnione od nikogo ani od niczego. Wszystko jest we mnie, wszystko jest w nas i to stąd pochodzi. Ale jednak, żeby człowiek czuł się szczęśliwy i spełniony, potrzebuje spełnienia takich podstawowych, najważniejszych potrzeb. Pierwszą taką potrzebą jest potrzeba bycia ważnym. Każdy z nas chce być ważnym, najpierw dla rodziców, oczekuje od małego, no najpierw z reguły jest najważniejsze, kiedy jest malutkie, jest karmione piersią, jest uwaga wokół niego, no bo takie dziecko bez mamy, bez rodziców nie przeżyje. Więc jest ważne, często to pierwsze, najważniejsze. Przychodzi później drugie, to już to pierwsze jest mniej ważne i tak, nie zawsze tak jest, ale taki nasuwa mi się przykład po prostu, więc o tym mówię. I już ta ważność tego pierwszego dziecka jest mniejsza, już ta potrzeba jest dla niego umniejszona. To tak obrazowo o tej potrzebie. Każdy chce być ważnym dla swojej bliskiej osoby. Każdy chce być ważnym dla swojego partnera, partnerki, męża, żony. Każdy chce być ważnym jako pracownik. Każdy chce, żeby, no może nie każdy tak jakoś odruchowo mówi, ale myślę, że gdzieś tam głęboko w podświadomości każdy z nas chciałby być ważny dla swojego pracodawcy, dla swojej rodziny, dla znajomych.
Chodzi nie o taką pyszną ważność, tylko o ważnym. Jestem ważny, to jestem wysłuchany, doceniony, uszanowany i tak dalej. A więc kolejny, bo już wjechałam na kolejną potrzebę. Kolejną potrzebą jest potrzeba bycia docenionym. Czasami ludzie mówią, że wcale tego nie potrzebują, ale tak naprawdę każdy chce być doceniony za to, co na przykład robi. Chce być docenionym za to, że jest. Po prostu za to, że jest. Chce być, więc ta potrzeba bycia docenionym jest kolejną, przepraszam, bo tu telefon dzwonił i rozproszył mnie trochę. I ta potrzeba bycia docenionym jest dla nas ważna. Kiedy nie jest spełniona ta nasza potrzeba, to tracimy trochę zapał do pracy, do tego, podam przykład. Na przykład jeżeli mąż bardzo stara się dla żony, robi jej kąpiel w taki sposób, mówi na przykład, że ją kocha, robi jej prezenty, a ona jest wciąż niezadowolona. Wciąż jakby chciała czegoś więcej, czy to kobieta dla mężczyzny, to nie tylko jedna osoba. I wtedy taka osoba traci chęć do robienia czegokolwiek, ponieważ nie jest doceniony za to. Przecież to nie jest takie trudne, okazuje się, że często jest, żeby powiedzieć komuś: ojej, dziękuję, że o mnie pomyślałeś. Jak to cudownie, że to dla mnie kupiłeś czy zrobiłeś. Czuję się ważna dla ciebie, doceniam, szanuję to, co robisz. Ja takie podaję proste słowa, które w tej chwili mi akurat przychodzą na myśl, czyli jeżeli nie spełniamy potrzeby bycia docenionym, nie mamy spełnionej, to tak jak mówię, tracimy chęć do dalszego działania. Mężczyźni tracą chęć do uszczęśliwiania swoich kobiet, jeżeli one wciąż są niezadowolone i cokolwiek by zrobili, one są niezadowolone, chcą jakby co innego.
Więc to jest potrzeba w skrócie bycia docenionym. I trzecią bardzo ważną potrzebą jest potrzeba bycia potrzebnym. Jeżeli nie czujemy się potrzebni, również tracimy chęć i sens do robienia czegoś. Taki pierwszy przykład, jaki mi się nasuwa, to jest na przykład matka, która dbała o rodzinę i jej celem, ja nie oceniam, czy to dobre, czy złe, ale jej celem była rodzina. I no, były dzieci, dom, miała dla kogo robić, gotować, z kim spędzać czas i te dzieci dorastają i odchodzą. No i wtedy taka kobieta zaczyna się czuć niepotrzebna. Jest na emeryturze, nie ma komu, no jest jeszcze mąż, robi mężowi, ale jeżeli są dzieci, to jest ta rodzina, jakby to nazwać, to trudno ubrać słowa, no pełniejsza, czyli jakby kobiety szczególnie mają taki większy sens życia, jeżeli spełniają potrzeby tej rodziny, czyli gotują, jeżeli właśnie docenią to dzieci, mąż, o jakie smaczne, podziękuję, to sami wiecie na pewno, że jeżeli ktoś was doceni, to robicie coś ze zdwojoną siłą, albo jeżeli ktoś wam powie komplement trochę na wyrost, to robicie wszystko, żeby do tego dorosnąć. Czyli czasami warto, nie fałszywe jakieś tam słodzenie czy kadzenie przysłowiowe, tylko zobaczyć to dobro, ten potencjał w danym człowieku, którego on jeszcze nie widzi, i powiedzieć mu to. A my tak bardzo żałujemy powiedzieć komplementu i dobrych słów drugiemu człowiekowi z czystej, zwykłej zazdrości. Bo jeżeli komuś powiemy, o jak cudownie ci to wyszło, jak super, super sobie radzisz z ludźmi, super, kiedy występujesz publicznie i nie masz tremy. Czy często to mówimy? Czy często rodzice mówią dzieciom, Jakie to ważne, że jesteś. Może teraz jest więcej świadomości, to tak, ale kiedyś tego było mniej. I ludzie są głodni tego cały czas, żeby im zaspokoić tą potrzebę bycia ważnym. Ile by dali, żeby ojciec czy mama powiedzieli, że jest dla nich ważny, ważna. Często ci rodzice nie żyją i już nigdy tych słów nie powiedzą. A to dziecko, dorosły już człowiek, podświadomie wciąż na to czeka. Oczywiście może powiedzieć to sobie sam, pracując nad sobą, ale w to nie będziemy w tym momencie wchodzić, wrócimy do tej potrzeby, bo one się łączą ze sobą, te potrzeby, do tej potrzeby bycia potrzebnym. I jeżeli taka kobieta czuje się niepotrzebna, bądź mężczyzna, zaczyna tracić siły i chęci do robienia czegokolwiek. Kolejny, to się nazywa zespół opuszczonego gniazda, kiedy dzieci odchodzą, to też i ci partnerzy zaczynają się jakby więcej kłócić albo czegoś tam, coś tam wyszukiwać, bo czegoś brakuje. Trudno im się znaleźć w tej nowej sytuacji. W domu było pełniej, a nagle są dwoje, albo i bywa tak, że zostaje jedno, czy to tato, czy mama. I to jest taka trudna sytuacja. Kolejną taką sytuacją, kiedy odzywa się ta potrzeba bycia potrzebnym, kiedy się przechodzi na emeryturę. To dla człowieka trudny moment. I dobrze jest, jeżeli sobie znajdzie zajęcie, jeżeli znajdzie jakąś pasję, żeby to nie było tylko siedzenie przed telewizorem, bo ludzie jak nie czują się potrzebni, tracą sens i cel, jakby to powiedzieć, życia, bo często praca była dla nich takim celem, a teraz czasami chodzą w piżamie czy w szlafroku cały dzień, nawet im się nie chce ubrać, czy zrobić koło siebie coś po prostu. A więc ta potrzeba bycia potrzebnym jest niespełniona i tak jak powiedziałam, dobrze sobie poszukać czegoś, co pomoże nam byciu potrzebnym. Czasami to może być zainteresowanie się, czy sąsiad wszystko ma. Czasami Może być porozmawianie z kimś na ulicy, bo ludzie czasami tak zagadują, zaczepiają i po prostu chcą chwilę z kimś porozmawiać, z żywym człowiekiem. I wtedy ty, ja, każdy inny może być potrzebny, by pomóc spełnić tę potrzebę. A więc potrzeba bycia potrzebnym, oczywiście ludzie, którzy są na rozwoju świadomości, wiedzą o tym, że wszystko jest w środku i że nie potrzebują tego poszukiwać na zewnątrz, ale ja mówię ogólnie do tych ludzi, którzy powiedzmy nie są na drodze budzenia, którzy potrzebują tej potrzeby. Ja myślę, że tą potrzebę głęboko w podświadomości ma jednak każdy człowiek. I to bycie, tą potrzeba bycia ważnym, docenionym i potrzebnym, jeżeli nie jest spełniona już w dzieciństwie, ma to swoje konsekwencje w życiu dorosłym. Kiedy nie byliśmy potrzebni, ważni, docenieni, często wchodzimy w rolę tak zwanej ofiary. Też w pewnym sensie niewolnicy, usłużnej takiej, żeby tylko zapracować, żeby tylko dostać to słowo docenienia, żeby ktoś im powiedział, że fajnie to robisz, jesteś świetny, dziękuję, że to zrobiłeś. Takie docenienie, poszanowanie, uznanie. Także to tak w skrócie na początku o tych potrzebach, ponieważ jeżeli te potrzeby albo któreś z tych potrzeb nie jest spełniona, powoduje to stres, frustrację i odbija się to w naszym ciele, na naszym zdrowiu. A więc tyle, kochani, zapowiedzi na to, co będzie jutro, pojutrze i w najbliższym czasie. No i jeżeli macie jakieś pytania, jest tutaj czat, można zadawać pytania na czacie. Jeżeli teraz na live nie są zadane, można zadać później i napisać. A więc dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję za wysłuchanie i do następnego razu. Do widzenia.